Dzisiaj dla was tę piosenkę gramy, do zabawy wszystkich zapraszamy. Tańczy para młoda, teść teściowa, dziś zaczyna się wasza wspólna droga. Hej! Kieliszki do góry, hej wesele, zaczniemy w sobotę, skończymy w niedzielę. I tu
O, jesteś!
Którego?
O tego!
Nie widać.
Drugi przyszedł, jak przypierdzielał tę łapę. No co, no bez znieczulenia nie pójdzie. A trzeci, patrz, trzęsie się jak galareta. No gdzie go do elektryczności dopuścim? Tu prawdziwego mechanizatora potrzeba. Ta siedzi we wsi.
Ale Boga świętego, co my zrobimy?
Ty robisz
Ale Boga!
Tu sklepu nie ma. Na rzeczy nie dadzą.
Ale Boga świętego, co my zrobimy?
Ostatnia nadzieja w tobie. Ratuj nas, ratuj.
Ratuj!
Co tu zrobić?
No pomacuj, potykaj, tu poruszaj.
Tu musi produkcja ruszyć, to jest ponad.
Tu, tykaj, Zajrzyj pod stół! Zajrzyj pod stół!
Nie może już, nie może!
O, jest! Brawo, jest!
Uratowani, uratowani! Trzeba podziękować ładnie mechanizatorowi.
Sto lat niech żyją, żyją nam! Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam! Niech żyją nam! Niech już gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto zdrowia nie wypije, niech się mocą skryje. A kto zdrowia nie wypije, niech, niech żyją nam.
Zrozumienia przede wszystkim wam życzę, nie?
No,